Dzień dobry, witam Państwa. Temat zmiany w obszarze sprawozdawczości budżetowej i ich skutki dla jednostek samorządu. Proszę Państwa, jak zwykle przepisy, które nam towarzyszą, to jest ustawa o finansach publicznych, ponieważ to na podstawie ustawy o finansach publicznych mamy wydane zarówno rozporządzenie w zakresie sprawozdawczości budżetowej, które mamy z 11 stycznia 2022 roku, opublikowane pod pozycją 144. I w dzisiejszym temacie potrzebne nam jeszcze rozporządzenie też wydane na podstawie delegacji z zapisów ustawy o finansach publicznych, rozporządzenie w sprawie szczegółowej klasyfikacji dochodów, wydatków, przychodów, rozchodów oraz środków pochodzących ze źródeł zagranicznych. Proszę Państwa, ma to wpływ klasyfikacja, sprawozdawczość dzisiaj na dzisiejszy temat, o którym będziemy mówili, bo jest to wszystko związane z tak zwanym systemem monitorowania usług publicznych, które za chwileczkę Państwu też przybliżę, co ma wspólnego sprawozdawczość też z klasyfikacją, gdzie wprowadzone były zmiany w lipcu ubiegłego roku, a obowiązują nas od stycznia 2022 w zakresie tak zwanych rozdziałów usługowych, rozdziałów podmiotowych. Proszę Państwa, rozporządzenie w sprawie sprawozdawczości budżetowej określa nam między innymi rodzaje sprawozdań, formy, sposoby ich przekazywania, tak, terminy. Znajdziemy instrukcje do sprawozdań budżetowych w jednostkach samorządu i naszych jednostkach organizacyjnych w załączniku 37 do naszego rozporządzenia, natomiast terminy odbiorców w załączniku 41. Oczywiście sprawozdania, które sporządzamy w roku 2022, zarówno przez jednostki samorządu, jak też jednostki organizacyjne, na które chcę zwrócić uwagę, to jest oczywiście miesięczne sprawozdanie i roczny RB27S z wykonania planu dochodów budżetowych jednostek samorządu, ponieważ to sprawozdanie 27S jest miesięczne, tak jak powiedziałam, ponieważ tylko w miesiącach kończących kwartał jest sporządzany w większej szczegółowości oraz sporządzamy jeszcze sprawozdanie też roczne 27S. Kwartalne sprawozdanie RB27ZZ z wykonania planu dochodów związanych z realizacją zadań z zakresu administracji rządowej oraz innych zadań zleconych jednostkom samorządu ustawami. 28S jest to sprawozdanie znów miesięczne i roczne z wykonania planu wydatków budżetowych samorządowych jednostek budżetowych, jak również jednostek samorządu. Kwartalne sprawozdanie jednostki samorządu o nadwyżce, deficycie.
Sprawozdanie RB30S, sprawozdanie kwartalne z wykonania, uwaga, planu finansowego samorządowego zakładu budżetowego. Jeżeli mamy wydzielony rachunek dochodów w oświacie na podstawie artykułu 223 ustawy o finansach publicznych, kwartalne sprawozdanie 34S. RB50 też sprawozdanie kwartalne o dotacjach związanych z wykonywaniem zadań z zakresu administracji rządowej zleconej jednostkom samorządu i o wydatkach. Proszę Państwa, <clears throat> do sporządzania i przekazywania sprawozdań w imieniu jednostki jest zawsze zobowiązany kierownik jednostki, chyba że mamy jednostkę obsługującą, to wówczas kierownik jednostki obsługującej, wówczas kierownicy jednostek obsługiwanych nie są do tego zobowiązani. Przewodniczący zarządu jednostki samorządu. Więc tutaj zawsze na to zwracam uwagę, że za sporządzenie i przekazywanie sprawozdań odpowiedzialni są kierownicy jednostek, chyba że mamy jednostki obsługujące, to wtedy kierownicy jednostek obsługujących. Proszę Państwa, trzeba zwrócić zawsze uwagę na podstawowe zasady sporządzania sprawozdawczości budżetowej. Podstawową zasadą w przypadku sprawozdań jednostkowych jest sporządzanie ich na podstawie ewidencji księgowej. Dane, które prezentujemy w tych naszych sprawozdaniach, powinny być zgodne z danymi, które wynikają z ewidencji księgowej. W przypadku planów to wykazywane są kwoty, które wynikają nam z planu finansowego jednostki po ewentualnych zmianach dokonanych oczywiście w trybie przewidzianym ustawą o finansach publicznych. W przypadku wykonania dane prezentujemy narastająco od początku roku do końca okresu sprawozdawczego. <clears throat> Dane w sprawozdaniach jednostkowych są prezentowane w złotych i groszach, tak jak nam wynika z ewidencji księgowej. Tutaj nic nie jest zaokrąglane. Proszę Państwa, to kierownicy jednostek, kierownicy jednostek obsługujących są zobowiązani sporządzić sprawozdanie rzetelnie, prawidłowo, zarówno pod względem merytorycznym, jak też formalno-rachunkowym. Kto podpisuje sprawozdania? Sprawozdania podpisuje kierownik jednostki. Jeżeli jest jednostka obsługująca, to wówczas za te jednostki obsługiwane podpisuje kierownik jednostki obsługującej, no i oczywiście główny księgowy. <clears throat> W jednostce samorządu przewodniczący zarządu i oczywiście skarbnik.
Proszę Państwa, w tym <clears throat> zakresie linia orzecznicza głównych komisji orzekających jest przez wiele lat już wypracowana, że jeżeli nie ma podpisu kierownika jednostki, czy też kierownika jednostki obsługującej, to nie możemy mówić o sprawozdaniu. Jest to tylko i wyłącznie projekt sprawozdania. Sprawozdanie staje się w momencie podpisania, tak, przez kierownika jednostki, czy też przez kierownika jednostki obsługującej, tam gdzie mamy jednostki obsługujące, CUW-y, OAS-y, ZAS-y, różnie się to nazywa, tak? Więc na to zwracam bardzo Państwu uwagę, tak? Proszę Państwa, sprawozdania, które są w formie dokumentu elektronicznego, są opatrywane kwalifikowanym podpisem elektronicznym. Kierownicy jednostek są zobowiązani, proszę Państwa, do terminowego przekazywania do odbiorców sprawozdań, tak? Więc też na to zwróćmy uwagę. Proszę Państwa, rodzaje sprawozdań budżetowych, które występują w jednostkach samorządu i w jednostkach organizacyjnych. Mamy dwa rodzaje sprawozdań. Sprawozdania budżetowe, czyli sprawozdanie jednostkowe, które jest sporządzane przez kierowników jednostek, przez kierowników jednostek obsługujących na podstawie ewidencji księgowej. Natomiast sprawozdanie zbiorcze jest sporządzane w szczegółowości sprawozdań jednostkowych, czyli w takiej samej szczegółowości jak sprawozdania jednostkowe, czyli tutaj nic się nam nie zmieni, tylko można powiedzieć, sumujemy wszystkie sprawozdania jednostkowe. I one są sporządzane przez przewodniczącego zarządu jednostki samorządu na podstawie sprawozdań jednostkowych wszystkich jednostek im podległych oraz sprawozdania jednostkowego jednostki samorządu jako jednostki budżetowej, jako organu. Czyli mamy jedno sprawozdanie jednostkowe. Proszę Państwa, w tym zakresie już Państwo wiecie, że system Bestia, na którym Państwo pracujecie, jest już na kolejny rok dostosowany, już nie będzie takich problemów, patrząc, czy że mamy w Bestii organ, mamy urząd. Nie ma, jest jedno już sprawozdanie jednostkowe, czyli do obowiązujących przepisów w tym zakresie. Tak? Proszę Państwa, i teraz należy zwrócić uwagę na formę przekazywania sprawozdań za rok 2022, czy też niektórych sprawozdań za czwarty kwartał 2022.
Mamy zmianę w tym zakresie. Ta zmiana oczywiście jest ściśle związana, proszę Państwa, z budową systemu monitorowania usług publicznych. Ponieważ głównym celem systemu monitorowania usług publicznych jest monitorowanie jakości i kosztów usług publicznych, które są świadczone przez jednostki samorządu oraz aby umożliwić użytkownikom tego systemu porównywanie jakości i kosztów usług świadczonych przez te różne jednostki samorządu. Tak? Proszę Państwa, ten system monitorowania usług publicznych, dane będą prezentowane na stronie, która GUS-u, która będzie tylko do tego, każdy będzie miał możliwość, tak, sobie sprawdzić, załóżmy, ile wydatków jest poniesionych w tym rejonie, czy w tym, na takie zadanie, czy też inne, ile dana usługa kosztuje na północy, ile na południu. <coughs> Proszę Państwa, i tutaj też trzeba zwrócić uwagę, że aby można było prawidłowo też analizować te wszystkie nasze dane, to stało się potrzebne, aby też, <coughs> przepraszam, można było mieć dane z jednostek organizacyjnych, żeby można było analizować koszty jednostkowe też, tak? Czyli dane z naszych jednostek budżetowych, dane z samorządowych zakładów budżetowych, tak? Ponieważ takie dane oczywiście są, bo te dane są w sprawozdaniach jednostkowych naszych jednostek organizacyjnych, ale na chwilę obecną wiecie Państwo, że te sprawozdania jednostkowe pozostają na etapie jednostki samorządu, ponieważ jednostka samorządu przekazuje sprawozdania za pośrednictwem Regionalnej Izby Obrachunkowej do ministerstwa, tylko sprawozdania zbiorcze, tak? Natomiast zmiana, która została właśnie wprowadzona w tym zakresie przekazywania danych, mamy kolejnego jeszcze odbiorcę dodanego do sprawozdań za rok i za czwarty kwartał, gdzie będziemy mieć jeszcze do przekazywania do GUS-u też sprawozdania. Oprócz tego, że będziecie przekazywać Państwo jako jednostki samorządu do Regionalnej Izby, która przekazuje dalej do Ministerstwa Finansów, zresztą w tej chwili to jest <coughs> jeden, można powiedzieć, kanał, tak, gdzie idzie od razu do Regionalnej Izby i do ministerstwa, tylko na etapie Regionalnej Izby Zbacza, bo jeszcze są kontrolowane, tak? I będzie przekazywany również do GUS-u. Więc też trzeba zwrócić uwagę, ponieważ Tak jak powiedziałam, jest to ściśle związane z tym systemem. Celem tego projektu SMUP jest zbudowanie powszechnego, kompleksowego takiego systemu monitorowania usług publicznych, które są świadczone przez jednostki samorządu. I tutaj, proszę Państwa, aby wdrożyć te rozwiązania, no to trzeba oczywiście różnych danych, zestawień, danych liczbowych, jakościowych, tak, ale w tym również o wydatkach na utrzymanie stanowisk pracy, tak, które są związane z dostarczonymi usługami przez jednostki. I tutaj, proszę Państwa, przyjęto, że najbardziej wiarygodnym źródłem danych, oczywiście o wydatkach, będą właśnie nasze sprawozdania budżetowe. Dlatego też ta zmiana klasyfikacji, która była w zakresie SMUP, tak, czyli tych rozdziałów podmiotowych, usługowych, ma, proszę Państwa, właśnie ścisłe powiązanie i zmiana w zakresie sprawozdawczości, w zakresie właśnie przekazywania danych tylko i wyłącznie w formie elektronicznej, bo już do sprawozdań za rok 27S, 28S czy sprawozdania za czwarty kwartał 27ZZ, RB50, 30S jednostki budżetowe i samorządowe zakłady budżetowe tylko i wyłącznie mogą przekazywać w formie elektronicznej z podpisem oczywiście elektronicznym kwalifikowanym. Nie ma już innej możliwości. Dlaczego? Proszę Państwa, jest to związane z tym, że jednostka samorządu sprawozdanie za rok 2022 i za czwarty kwartał te sprawozdania, które wymieniłam, oprócz tego, że będzie przekazywała sprawozdanie zbiorcze do GUS-u, to również będzie przekazywała wszystkie sprawozdania jednostkowe swoich jednostek. Wszystkie jednostkowe, jest to z tym związane, bo jest to związane właśnie z systemem monitorowania usług publicznych. Zmiana, która, proszę Państwa, była wprowadzona również od pierwszego kwartału 2022 do wzoru sprawozdania RB30S w zakresie szczegółowości. Tutaj zwracam uwagę, że jest to sprawozdanie z planu finansowego zakładu, więc jeżeli zakład realizował 4 różne zadania, tak, na przykład będzie miał wodę, będzie miał ścieki, może jakieś drogi, może jeszcze coś innego, tak, to będzie miał tyle rozdziałów, ile realizował zadań, plus jeszcze rozdział podmiotowy, tak, czyli tego zakładu budżetowego. Więc tutaj na to zwracam uwagę, ponieważ Szczególnie właśnie na te zakłady uczulam, tak? Ale też wszyscy musimy stosować prawidłową klasyfikację, tak, w poszczególnych jednostkach, bo teraz to wszystko będzie brane pod uwagę właśnie do wyliczenia tych danych na potrzeby systemu monitorowania usług publicznych, żebyśmy nie byli zaskoczeni, skąd będą takie, a nie inne dane, tak? Więc tutaj <clears throat> musicie Państwo zwrócić sobie szczególnie uwagę, tak? Nasze rozporządzenie o sprawozdawczości budżetowej zapisało, że to kierownicy jednostek obsługujących przekazują do zarządu sprawozdania, te, o których wymieniałam, tak, w formie dokumentu elektronicznego opatrzone kwalifikowanym podpisem elektronicznym. Proszę Państwa, oczywiście struktury danych i w jakiej aplikacji może być to też przekazywane, nie publikuję, bo takie są zapisy rozporządzenia, są publikowane na stronie Ministerstwa Finansów, na stronie BIP-u. Macie Państwo też tutaj wskazane tą stronę. Jest to oczywiście od bodajże 9 lutego informacja, gdzie ministerstwo publikuje aplikację do przekazywania sprawozdań budżetowych, więc na to należy zwrócić szczególną uwagę, tak? Bo to jest bardzo ważne, bardzo istotne. Proszę Państwa, też to właśnie z rozporządzenia wynika nam, że te sprawozdania jednostkowe też i sprawozdanie zbiorcze będą przekazywane przez jednostkę samorządu do Głównego Urzędu Statystycznego w formie oczywiście dokumentu elektronicznego i też z wykorzystaniem aplikacji wskazanej w Biuletynie Informacji Publicznej na stronie GUS-u. Proszę Państwa, w tym zakresie właśnie w ostatnich dniach ukazała się informacja na stronie GUS-u, że będzie to przekazywane przez też system Bestia. Będziecie Państwo na bieżąco też przez regionalne izby, czy też przez GUS, też będziecie Państwo informowani, ale tutaj nie trzeba będzie żadnych innych dodatkowych, tak, aplikacji, programów i tak dalej. Tylko tak jak będzie wskazane, czyli będzie do tego też powiązany właśnie z systemem Bestia, na którym Państwo pracujecie. Więc tu musicie Państwo wziąć to pod uwagę, tak, że nasze sprawozdania są bardzo ważne, bardzo istotne, ale bardzo ważny jest etap wykonywania, czyli opracowania planu finansowego, czyli ta szczegółowość zmian w planie finansowym w zakresie właśnie zmian w klasyfikacji budżetowej, tak? Prawidłowych stosowania podziałek klasyfikacji budżetowej, bo ma to wpływ później na dane, które są w sprawozdaniu i z tych sprawozdań będą nam brane dane do systemu monitorowania usług publicznych, gdzie będą wyliczane, tak, <clears throat> wydatki na daną usługę publiczną. Nie tylko wydatki z rozdziałów usługowych, ale oprócz tego też, proszę Państwa, dane, które będą brane z rozdziałów podmiotowych, będą przeliczane kalkulacją, która jest opracowana przez zespół SMUP, będą do tego też odpowiednie brane wzory, wzory ZJST, ale to już szczegółowo zawsze omawiam na naszych szkoleniach, więc też na to tylko zwracam uwagę, że to są konsekwencje później, będziemy ich widzieć, jak błędnie zaklasyfikujemy, błędnie zaprezentujemy też dane, tak, później to będzie to widoczne w naszym właśnie systemie monitorowania usług publicznych. Dziękuję Państwu ślicznie za uwagę. Do widzenia Państwu.